Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam pracę. Tutaj mam kierowcę autobusu. Więc co, nie przedłużamy, tylko zaczynamy odcinek. Tutaj sobie, jak chcecie, to sobie wchodzicie tutaj w mapkę, tutaj na Bus Kitty. <coughs> Ja muszę sobie zespawnować nasz bus. Mój to jest taki. Ale my weźmiemy sobie tego za Game Pass. Bo jest lepszy. Dobra, spawn. Ogólnie, żeby zdobyć takiego jak ja, to musicie mieć, już wam pokazuję, wykupiony oto ten Game Pass Electric Vehicles. Bo właśnie to jest autobus. Jest autobus, no, Game Pass Required na tego. No, na po prostu elektryczny. Dobra, wsiadamy do autobusu. No i co? Lecimy tak na kolejny przystanek. Tutaj się wkleimy do ruchu. Dobra, i lecimy. I postaram się jak najwięcej expa zdobyć. O, zapomniałem o światełkach. Dobra. Tutaj musimy się zatrzymać. Kierunkowskaz. Skręcamy na pierwszy zjazd. I tutaj można setką pojechać, więc przyspieszymy. Co to? Wirus. No i oczywiście dzisiaj też gramy na serwerze Polska RP. Przypominam o zostawieniu lajka i subskrypcji. Macie w opisie, też zobaczcie opis. W opisie macie mojego Discorda. No i potrzebne informacje. Dobra, i my sobie tutaj zjedziemy na pierwszy tutaj. Dobra. I lecimy dalej. Lecimy tutaj dalej sobie. Tutaj jedziemy przepisować. Co on tak wyjechał? Nawet to nie ma pierwszeństwa chyba. Co tam za konwój? Kurde, tyle ludzi. Jakiś kurde stadion tych.
traktorów. Kolejny mamy przystanek, nikt nie siedzi. Zaliczamy, jedziemy dalej. Zielony mamy. Stówka, oczywiście tutaj przekroczę prędkość, bo tutaj się nie da nie przekroczyć. W sumie ten autobus też jest wolny, bo jego max to jest, jego VMAX to jest 112. Idealny numer na pomoc. Lekki wypadek, ale nic się nie stało, jedziemy dalej. Tutaj nam tylko troszkę zabrało. Jak chcecie, dostępna gra na Robloxie. Bierzcie sobie po prostu Emergency Hamburg. Co to ma być? I sobie będziecie mogli pojeździć. No, wbijacie na Emergency Hamburg. Jak wklikacie M, to bus company, tam musicie do takiego typka podejść, tam bierzecie sobie pracę, wybieracie, czy chcecie City Bus Driver, czy Rural ten driver. Ja zawsze wybieram City Driver, bo jest lepszy. Są szybciej przystanki, się lepiej jakby zarabia expa, moim zdaniem, więc ja zawsze wybieram City Driver. Dobra. Ja nie lubię takich właśnie ścieżek, gdzie trzeba tak skręcać, bo busem się nie da tak wykręcić idealnie. Nikt nie jedzie, to możemy jechać. No, to widzieliście, co to było? Jak on pojechał. Boże, typku. Też wam podam w opisie mój nick z Roblox. Będziemy mogli sobie razem pograć. Tylko wymagania to musicie mi po prostu dać na Discorda. Bo jak chcecie ze mną grać, no to ja od razu gadam, a nie ma tak, że na przykład będziecie chcieli grać i gadacie, nie? No to nie ma sensu grać, bo nawet się nie będziemy mieli jak komunikować. Dobrze, to wjeżdżamy na kolejny przystanek. I teraz widzicie, musimy zawrócić. Dobra. Dobrze. Nikt nie jedzie z tej i z tej. No to wjeżdżamy na pole ruchu. <laughs> I ciśniemy dalej. Mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Możecie też napisać komentarz, zostawić lajka i subskrypcję, bo za moje poświęcenie. Też ostatnio sobie ogarnąłem właśnie te wstępy do filmów i zakończenia. Super, co nie? I fajnie się gra. <laughs> W sensie się ogląda pewnie. Nie wiem, no tak. Bo jestem początkowym twórcą. Mam tam 7 subskrypcji. Ale no co? Ciśniemy. No. Chcę być kiedyś sławny.
Może w następnym odcinku zrobimy Q&A, quiz. Taki jakby, że quiz, co będziecie mogli, właśnie, dobra, widzowie, na 5 łapek w górę w następnym odcinku zrobimy sobie quiz. Zadajcie mi pod tym filmem pytania, a ja w następnym odcinku odpowiem podczas filmu. A jak będzie więcej pytań, no to po prostu cały film za to wam zajdzie. I będzie dobrze. Ej, tutaj typek chce chyba na busa. Będzie się należeć 2000. Nick. No, chyba ciśniemy. 2000. No to sobie zarobimy jeszcze troszkę. Żeby nie było. Ja go nie będę za darmo wozić. Się musi coś należeć. Bo ja płacę za naprawy, za ten, za prąd. On też musi coś zapłacić, tak? Bo ja nie będę za darmo go podwoził. Pociąg tutaj sobie pojechał. Dobra, i ciśniemy dalej. Się musimy zatrzymać. Tylko żeby przystanku nie przegapił. <laughs> Dobra. Tutaj musimy sobie skręcić. Tam kurde strzelają. Bo pewnie lepiej pan jak być rolnikiem. Tylko tutaj sobie tylko zaparkujemy. Nie ma pracy rolnika w tej grze. Rio, wszystkie perfumy, Rio, Rio. Kurde, właśnie mnie to denerwuje, żeby nie można tutaj tak wykręcić. To jak leżą traktorami, Boże. Rio, Rio.
Oliwier będzie się należy dwa kafle. Oj, znowu musimy nawrócić. Ale jak? Dobra, już wiem, jak to zrobimy. Chłopie, pa. Aj, ziupa. Ziupa. Żupa? O kurde. Tego się nie spodziewałem. Pomóżcie pchać. Aha, nie zapłacił mi balony. Śmieć. Przepraszam. Czy nie będę? Kurde, nie jako pasażer. Ale właśnie w Rural tam Driver nie możecie wozić ludzi, tylko możecie tutaj. Zapłacisz mi. Pojedzie pan do banku? Jak będę mieć po drodze. Mieć po drodze. Nie wiem, może będę mieć po drodze. Kurde, i wybyła już przez na czerwonym. Słuchajcie, ja będę mieć... Nie, może... Za jakąś chwilę. Nie wiem. Nie znam się na tych przystankach autobusowych. Lecimy, ciśniemy dalej. Możecie też pisać w komentarzach, czy jakie właśnie chcecie odcinki na moim... O, zapłacił mi. No i nice. I spoczko. I to mogę go teraz podejść. <laughs> Albo go wysadzę gdzieś. Przyszło? Tak. Kurde, kurde! Przejazd na czerwonym będzie? Nie ma.
Aha. O, nara. <laughs> Wysiadł sobie. No w sumie to jest bug. Myślałem, że nie będziemy mieli po drodze, ale tak mieliśmy. To jest gdzieś zaznaczone, że są parkingi. O kurde, bo... Kurde, mandat mi nabiło. Minus 5 CP. Dobra. No nie. No i będzie przejazd na czerwonym. No, mówiłem. No bo kurde, ja już bym... Wtedy by się stał pewnie wypadek, jakbym nie jechał, tylko zahamował i wrócił się. Więc to nie było wyboru, nie? Dobra, tutaj parkujemy kolejny ten. Ciśniemy dalej. Ciśniemy dalej. <laughs> Dobra. Lecimy dalej. A ja właśnie nie lubię tego zakrętu bardzo. Nie lubię go. Bo ciężko się tutaj jedzie. Dobra. Dobra widzowie, i ja takim miłym akcentem się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. Przypominam o like i subskrypcji jeszcze raz. Mam nadzieję, że wam się ten film podobał. Jak wam się podobał, to możecie w komentarzach napisać właśnie te pytania na Q&A i na 5 łapek w górę. W następnym odcinku będzie quiz, czyli jutro będzie on o 16:00. Bo jakbyście nie wiedzieli, to mamy daily, codziennie o 16:00 jest filmik. I no to ja się z wami żegnam. Cześć!
Can't stop.